Witajcie! Powolutku, powolutku rozrasta się i uzupełnia drużyna Dinobotów wydawana w ramach Studio Series 86. Po Grimlocku i Slugu przyszedł czas na Sludge'a, którego to sobie pozyskałem i poopowiadam o nim trochę, bo jest moim zdaniem o czym pogadać, albowiem ta figurka jednocześnie mnie satysfakcjonuje, jak i sprawia zawód, co staje się niecodziennym połączeniem. Ale po kolei. Przed Wami Transformers Studio Series 86 Leader Class Sludge. Jak wszystkie Dinoboty, niespecjalnie bystry, za to potężny, Sludge wkracza na pole bitwy w swojej masywnej formie brontozaura, zadając kłam stereotypowi łagodnego olbrzyma. Ten bohater rwie się do bitki, a jego rozmiar czyni z niego broń samą w sobie. A propos rozmiaru, trzeba od razu zaznaczyć, że jest to naprawdę spora figurka. W formie dinozaura jest jak do tej pory największym, a przynajmniej najdłuższym, mierząc od pyska do końca ogona Dinobotem ze Studio Series 86. Podejrzewam, że wydani w przyszłości Snarl i Swoop nie zmienią tego. Jest to też jednocześnie największy oficjalnie wydany Sludge tak w ogóle. Reprezentacja postaci w plastiku obejmuje starą figurkę z G1 z 85 oraz Deluxa z Power of the Primes, który tutaj się jeszcze przewinie w ramach porównań. Jeśli ktoś uważa, że Dinoboty powinny być duże, górować nad innymi i jednocześnie nie interesują go wydania third party, no to Dinki Studio Series spełniają przynajmniej ten warunek gabarytowy. Nie inaczej jest ze Sludge'em, jednak w jego wypadku trzeba też dodatkowo przymknąć oczy na szereg mankamentów trybu Brontozaura. Ale skupmy się na razie jeszcze na tym, co w tym trybie jest fajne. Bardzo mi się podoba głowa Dinka, pomalowana na złoto z ikonicznym logiem Autobotów na czole. Jest tutaj odpowiednia ilość detali, na przykład tych takich alanitów. Oczy mają sporo charakteru, bo zaznaczono na nich małe kreseczki, które wyglądają trochę jak wąskie źrenice. Głowę można wysoko zadrzeć do góry, jak i obracać, bo mamy staw w szyi. Bardzo fajnie. Oczywiście pysk też się otwiera, ukazując ładne detale wewnątrz oraz rząd ostrych zębów, totalnie niepasujących do roślinożercy, no ale wiadomo, ten brontozaur woli akurat przeżuwać jakąś deceptikońską nogę zamiast liści. Mam tutaj również mini pek 3 mm, idealny pod efekty strzałów. Perfekcyjnie tutaj nada się na przykład efekt płomieni dodawany do Cyberverse Grimlocka. Szyję również ze wszystkich stron pokrywają liczne detale i linie panelowe. Fajne jest to, że jakieś szczegóły naniesiono nawet na dysk stawu. Albowiem tak, Sludge może jeszcze opuścić swoją długą szyję, żeby poskubać sobie trawkę albo deceptikońskie szczątki. Jest to bardzo fajnie działający staw ratchetowy z odpowiednią ilością przeskoków, więc to klikanie jest takie przyjemne, nie ma wrażenia takiego niefajnego chrupania, ale niestety konstrukcja samego połączenia sprawia, że pochylając szyję bardzo, bardzo psujemy rzeźbę w tym miejscu. Robi się tutaj po prostu taka brzydka bulwa. No ja na ogół przymykam oczy na stawy ingerujące w rzeźbę figurki. Uważam, że po to one są, żeby to wszystko właśnie się ruszało i nawet jeśli coś wygląda trochę nienaturalnie, no to jest to kosztem ruchomości, która sprawia mi więcej frajdy niż tylko ładny wygląd. No ale w tym wypadku wygląda to po prostu tak nieestetycznie, że aż nie mam ochoty używać tego stawu. Bardzo, bardzo dziwne i rozczarowujące rozwiązanie. Figurka na pewno nie jest nudna wizualnie, tak jak poprzednio w wypadku Grimlocka i Sluga, także ich kolega pokryty jest ogromem robocich technodetali.
Kabelków, śrubek, nitów, no w ilości wystarczającej, żeby nie wystąpiła tutaj przesadna detaloza. Na grzbiecie z tyłu mamy złote detale, które w poprzednich Sludge'ach były końcówkami stóp, albowiem zarówno G1, jak i Power of the Primes transformowały się tak, że te nogi zawijały się po prostu do góry. Tutaj schemat przemiany jest nieco inny, więc te detale tutaj to po prostu fałszywe stópki. No, podobne rozwiązanie co poprzednio u Sluga. Mnie takie rzeczy nie przeszkadzają, o ile forma, jaka powstaje w efekcie, jest chociaż przyzwoita. No tyle, że w tym wypadku nie jest tak do końca, ale o tym za chwilę. Idąc dalej, mamy tradycyjny grzebień na ogonie. Ogonik, który wydaje się strasznie krótki, jeśli przyjmiemy za takowy tylko tę srebrną końcówkę. Ja bardziej pojmuję przez takowy całą tę sekcję tutaj, więc długość za bardzo mi nie przeszkadza, ale bardziej to, co znajduje się pod spodem. Cała tutaj ta nadbudówka, no nie współgra po prostu jakoś bardzo kształtem z resztą. To powinno być bardziej takie ładne, obłe, a tutaj mamy po prostu takie wystające coś. Tylne nogi staną się po transformacji ramionami robota, więc są nieco masywniejsze, a ich ruchomość całkiem satysfakcjonująca. Jest tutaj obrót, jest staw kolanowy oraz możliwość podlania krzaczka. Przednia para jest z kolei taka karłowata, nie odegniemy ich na boki, za to jest obrót oraz stopy ruchome w jednej osi. No i wreszcie to, co sprawia, że wzdycham trochę nad tym trybem, ale nie z zachwytu. Podbrzusze to jeden wielki bajzel. Potrzebne było miejsce na schowanie do transformacji przednich nóg, więc mamy tutaj taką ogromną dziurę. Sludge'a można wręcz odwrócić i nasypać sobie tutaj orzeszków. Ale to jeszcze nie jest problem, bo tego nie widzimy, stawiając figurkę normalnie na nogach. Problemem są prawdziwe stopy robota, które są sprasowane tutaj i wystają, burząc skutecznie linię. No, przeszkadza to, przez to, że G1 Dinoboty miały to do siebie, że były prawie wszystkie takie okrąglutkie i obłe jak ziemniaczki na nogach. I Studio Series 86 jako seria adaptująca postacie z The Movie powinna się raczej tego trzymać. Tymczasem tutaj poświęcono tę estetykę na rzecz niepotrzebnie zmienionej transformacji. Naprawdę uważam, że nikt by nie narzekał, gdyby te nogi po prostu szły na grzbiet, tak jak w G1 czy Power of the Primes. A tak mamy ten element, który po prostu burzy tę ładną linię, która powinna być prosta. Żeby jeszcze te palce miały jakieś zawiasy, które pozwoliłyby to po prostu podciągnąć w górę i na przykład zakryć trochę tę dziurę. No ale nie. Boli to zwłaszcza, gdy porównamy Studio Series z Power of the Primes. Starszy Sludge to oczywiście dużo mniejsza, bardziej uproszczona i mniej zaawansowana technicznie zabawka, ale w tym jednym aspekcie czystości sylwetki sprawdza się znacznie lepiej. No, ma to znaczenie dla kogoś, kto lubi trzymać dinoboty w formach dinozaurów, a ja się do takowych kolekcjonerów zaliczam. Żeby trochę tę sylwetkę tutaj wypełnić, można podpiąć pod brzuchem broń Sludge'a, spluwę stylizowaną na wyrzutnię strzałek, jaką posiadała wersja G1. To jest w ogóle nietypowe. G1 Dinoboty miały każdy miecz, karabin i wyrzutnię strzałek. W Studio Series Grimlock i Slug mieli giwery odpowiadające karabinom ich G1-owych protoplastów, a tymczasem Sludge dostał broń stylizowaną na wyrzutnię. Nie wiem w sumie dlaczego, ale tak po prostu jest. Giwerka jak giwerka, no spoko, że skapnęło na nią troszeczkę farby. Ma 5 mm port w lufie, więc można do niej przyczepić taki właśnie efekt piu-piu, albo wręcz inną broń i wówczas możemy sobie postrzelać na przykład toporami. Pod brzuchem Sludge'a umieszcza się ją, wykorzystując do tego takie dwie małe wypustki i Szczerze mówiąc, nie poprawia to jakoś specjalnie wyglądu, ale przynajmniej mamy jakąś opcję przechowywania broni w trybie bestii. Warto dodać, że jest to jedyne akcesorium Sludge'a, tym razem podarowali sobie kolejną nikomu niepotrzebną minifigurkę i bardzo dobrze. Ma zatem ten dinożarł trochę wad, ustawiając go pod odpowiednim kątem możemy sprawić, że nie będzie tak bardzo widać tych wszystkich mankamentów, no ale świadomość, że to występuje, niestety pozostaje. Ze swoimi kolegami Sludge wygląda naprawdę dobrze, magia kompletowanych pomału teamów jednak działa. Każdy z tych modeli ma jakieś wady, ale nie można im odmówić tego, że wyglądają razem bardzo spójnie i gdy tak górują nad innymi ostatnimi Transformerami, to wypadają korzystnie. Power of the Primes wygląda przy Studio Series jak młody brontozaur przy matce, aż mi się przypomina pradawny ląd, jedna z ukochanych animacji z dzieciństwa. Porównajmy sobie jeszcze Sludge'a z innymi bohaterami Transformers The Movie, Studio Series 86 Hot Rodem oraz Generations RC i możemy przejść do transformacji. Ta zaś jest całkiem przyjemna, jak wspomniałem, inna niż w wypadku poprzednich wydań. Może niepotrzebnie tutaj przykomplikowano niektóre rzeczy, ale sam proces jest w porządku. Na początek najlepiej jest sobie uwolnić tylną sekcję, rozpiąć tutaj te posrebrzane panele oraz opuścić szyję. No niektóre rzeczy tutaj <laughs> robią się same. Teraz te połówki tworzące skrzydełka robota odciągamy dalej i przy okazji można się przyjrzeć ładnym detalom wewnątrz. Fajnie wiedzieć, że w środku nie ma zwykłej gładkiej powierzchni, tylko kolejne właśnie szczegóły. Fajna jest zwłaszcza ta sekcja, którą przykryje później klata. Są to takie detale, które wyglądają odrobinę jak żebra. Jest to normalnie niewidoczne w obu trybach, więc uznaję to za taki fajny wewnętrzny smaczek. Można w sumie już tutaj wyciągnąć głowę. Właśnie tak. Nóżki trybu Dinka idą tutaj do tyłu. Można w sumie już tutaj porozdzielać nogi. Robi się cały taki jeden wielki miszmasz, z którego zaraz wyłonimy robota. Podciągamy klatę, obracamy ją, uważając tutaj na ramiona. Obracamy wszystko w pasie, no i z całego tego bajzlu tutaj możemy sobie utworzyć nogi. Robimy tak, ciach, tworzymy stopy. Tutaj całość przekładamy tak, chowamy złote części do spodu, tak żeby utworzyła się tutaj cała taka giczoła. No i ustawiamy jeszcze końcówkę ogona. Całość powtarzamy oczywiście z drugą giczołą i możemy wrócić do góry. Opuszczamy tutaj przednie nogi Dinka, jak i głowę, formując masywny plecak. Ustawiamy odpowiednio skrzydełka, one się tutaj blokują w tym miejscu. Pozostaje jedynie podciągnąć i zablokować klatkę piersiową, no i wypozować odpowiednio ramiona. Obracamy i wyciągamy dłonie, używając tutaj tych takich karbowanych dziabągów. Tym samym Sludge w trybie robota staje przed nami. O ile Dinek ma swoje wady, które mogą go wręcz dyskwalifikować w oczach niektórych zbieraczy, tak figurka mocno się rehabilituje moim zdaniem w postaci robota. Jest to idealna sylwetka G1 Sludge'a, usprawniona i uwspółcześniona z zachowaniem pełni czaru kształtów robota z kreskówki z lat 80. Tak jak Grimlock i Slug, tak trzeci Dinobot jest masywnym, wysokim autobotem. Co jak co, koncepcja klas rozmiarowych ostatnimi czasy mocno się zmieniła i teraz Deluxe, Voyager i Leader są rozpatrywane bardziej pod względem budżetu przeznaczonego na daną figurkę, ilości akcesoriów i dopracowania, ale Studio Series 86 Dinoboty wyjątkowo mają trochę tego posmaku dawnych liderów. Oczywiście są od nich mniejsze, ale będą wciąż potężnie górować nad resztą autobockiej braci.
Głowa jest idealna, nie mógłbym sobie wyobrazić lepszej. Jest ten charakterystyczny wiadrowaty kask z małymi uszkami, niczym u pluszowego misia, tradycyjne, ładnie podmalowane oczy, wydatny podbródek, Sludge jak wypisz wymaluj. Można sobie oczywiście spojrzeć w górę, używając trochę stawu z transformacji, byleby tylko nie przesadzić, no bo będzie wtedy widoczna ta klapka. Klata ma odpowiednie proporcje, to dobrze, bo w wypadku Sluga trochę mi przeszkadzała ta nadmierna szerokość w barach. Tutaj wygląda to znacznie lepiej. Doceniam w ogóle to, że Sludge jest aż takim kozakiem, że umieścił sobie na klacie celownik <laughs> dla wrogów, zachęcając tym samym do brania go na muszkę. Ale on się tym nie przejmuje, bo Dinoboty, jak wiadomo, zawsze wygrywają. Ramiona zachowują oczywiście ruchomość trybu Dinka, plus jeszcze mają tutaj obrotowe nadgarstki. Trochę mi się tutaj tylko nie widzą te łokcie. Nie przepadam za taką konstrukcją, w której powstaje szczerba po zgięciu łapy. Grimlock też tak miał. Oczywiście w łapę możemy sobie wsadzić giwerę, co by sobie postrzelał. Co zaś rzeczy do pociachania, obiło mi się o uszy, że podobno Swoop będzie miał w zestawie miecze dla całej piątki Dinobotów i wtedy będzie można ich dodatkowo dozbroić. Ale ile w tym prawdy, nie wiem, nie hypowałbym jeszcze specjalnie, ale też na wszelki wypadek powstrzymałbym się na razie od kupowania jakichś akcesoriów od third party, bo kto wie, może jeszcze okazać się to prawdą. Na plerkach mamy oczywiście spory garb i skrzydełka, no ale to są akurat ikoniczne elementy designu, nie tylko kibble. Jakby komuś przeszkadzały mimo wszystko te panele, to można je tutaj tak troszeczkę zbliżyć i okryć po prostu nimi ramiona. Ja w sumie lubię to ustawienie, mimo że jest mało dynamiczne, ale kojarzy mi się z takim jakby dodatkowym opancerzeniem albo swego rodzaju płaszczem. Łyżką dziegciu są niestety stawy w biodrach. Od pasa w górę jest fajne, są naprawdę fajne, sztywne jointy razem z obrotem w pasie, a tymczasem w biodrach wychył na boki ma taki wyczuwalny luzik. Sludge troszeczkę telepie giczołami, jeśli się nim potrząśnie. Jak już mu te nogi wychylimy, to nie ściąga ich w dół na szczęście. No, mam nadzieję, że w przyszłości się te stawy dodatkowo nie wyrobią. Za to do przodu, do tyłu mamy odpowiednio działające raczety. Widziałem też, że niektórzy raportują, że kolana również trafiają się poluzowane na starcie. No, w moim egzemplarzu akurat działają tip-top, na szczęście. Utrzymują każdą pozycję giczoły, no ale innym może się trafić ten egzemplarz luźniejszy niestety. To jest troszeczkę loteria. Jest oczywiście wychył w kostce, naprawdę pokaźny. No i mamy te połówki ogona. Ciekawe, że nie zdecydowano się ich jednak wkomponować jakoś w linię łydki, tak jak u Grima i Sluga. Nie przeszkadza mi to w ogóle, ale po prostu troszeczkę dziwię jako taka niekonsekwencja. Mnogość stawów pozwala ładnie wypozować robota. Dzięki ogromnym stopom Sludge zachowuje równowagę niemal w każdej pozycji i pokaźny plecak nie ściąga go w dół. Figurka ma zaimplementowany z tyłu port na podstawki, ale podobnie jak w wypadku Grima i Sluga nie wyobrażam sobie kompletnie używania takowych z takim kolosem. Wątpię, czy wątłe wysięgniki Bandai, Figma czy innych no-name'owych firm wytrzymałyby taką masę plastiku. Zdecydowanie bezpiecznie jest jednak trzymać Sludge'a bezpośrednio na ziemi.
W trybach robotów trzej piękni, niezbyt lotni panowie prezentują się razem fantastycznie. I mimo że trochę sobie w tej recenzji ponarzekałem, naprawdę nie mogę się doczekać, kiedy wydadzą w końcu Snarla i Swoopa, żeby cała ta drużyna stała sobie razem. Magia kompletnych teamów po prostu. Power of the Primes, mimo że ma zgrabniejszy tryb Dinka, nigdy do końca mnie nie satysfakcjonował, jak wszystkie Dinoboty z tamtej serii. Może jestem mało wymagający, ale dla mnie po prostu Dinoboty powinny być wielkie, ciężkie, niezgrabne i być jak banda słoni w składzie porcelany. Na tym polega dla mnie ich urok. Podsumowując, sympatyczny, ale miejscami naprawdę niedorobiony tryb dinozaura i bardzo spoko tryb robota. Uśredniając, wychodzi ze Sludge'a ostatecznie całkiem spoko figurka. To nie jest tak, że jest jakiś strasznie zły, ale w wypadku postaci dinozaura, która dla mnie osobiście jest priorytetowa w wypadku tej zgrai, widać tu jednak pewien regres konstrukcyjny w porównaniu do według mnie świetnego Grimlocka i bardzo dobrego Sluga. Bardzo jakoś nie umiem się gniewać na tę figurkę, ale mam nadzieję, że nie jest to zapowiedź dalszych problemów i że Snarl i Swoop nie będą niepotrzebnie przekomplikowani dla oryginalnej przemiany, tak żeby odbiło się to na trybach dinozaurów. No ale nie będę się oszukiwał, jak przyjdzie co do czego, pewnie i takich kupię, bo nie powinno się rozdzielać rodziny. <laughs> A jakie jest wasze zdanie? Piszcie w komentkach. Zachęcam do tego równie gorąco, jak jest teraz na zewnątrz. Zachęcam też do wbijania na Instagrama i Discorda i do usłyszenia już niedługo. Czołem!